Jak się cieszymy ogromnie, że widzimy taką piękną reprezentację stargardzkich organizacji, które działają na rzecz osób, które skończyły aktywność zawodową. I, i dzisiaj mamy okazję rozpocząć, wprawdzie w zupełnie innym wydaniu, bo ta sytuacja, która w, w Polsce i na świecie jest, trochę pokrzyżowała nam, nam ten normalny przebieg Dni Seniora, ale to wcale nie będzie przeszkadzało wam, a nam z wami dobrze się bawić. To wcale nie będzie przeszkadzało temu, żebyśmy, żebyście wy po raz kolejny udowadniali stargardzkiej społeczności, że warto uczestniczyć aktywnie w organizacjach pozarządowych, że warto w ogóle być aktywnym i że ten okres życia jest okresem, w którym można się rozwijać, w którym można realizować swoje plany, ambicje, zamierzenia. Jest to po prostu dobry, ciekawy okres życia, w którym należy być aktywnym. Szanowni Państwo, za chwilkę nastąpi to symboliczne przekazanie kluczy do miasta.
Hip hip hurra! Hip hip hurra! Hip hip hurra!